Proszę bardzo. Na pewno. E, polecam, jak, masz, jak macie siłę, kochani, spróbujcie. Ja mówię, kilka razy podchodziłem do tej książki, nie dałem rady jej przeczytać. Łzy. Łzy mi płynęły, jako dorosłemu, kurwa, pięćdziesięciotrzyletniemu facetowi. Łzy mi płynęły! I łkałem jak dziecko. Bo czułem, czułem to bicie. Czułem ten, yy, tą gorącą wodę. Czułem, jak mnie parzy, jak ten zwyrodnialec Pol wepchała kilkuletnią dziewczynkę do wrzątku. Tylko za to, że dziecko nie radziło sobie z praniem. Jakim trzeba być, kurwa, zwyrodnialcem? Pytam się, jakim zwyrodnialcem? I ona później została intendentką w przedszkolu. Po, po tym, po drugiej zakończeniu drugiej wojny światowej. Wyszła jak niby nigdy nic, otrzepała się i wyszło. To kurwiście wyszło. Niedługo żyło, znaczy żyło. Pięć lat chyba dostało, tak? Proszę bardzo. Leokadia Dzbanuszek widziała, jak dziewczynka wyjmowała z kotła bieliznę. Nie mogła sobie dać rady. Pol na nią krzyczała i wreszcie wepchnęła ją do kotła. Nie wiem, co się stało z dziewczynką, bo więcej jej nie widziałam. Z tego strachu uciekła z pralni. Dzbanuszek kilka razy podkreśla w zeznaniach, że jest tego pewna. Pochl ją popchnęła. Widziałem to na własne oczy. Nie ma jednak pewności co do imienia ofiary. Chyba na tę dziewczynkę wołano Stenia. Zeznając przed sądem jako dorosła kobieta, była już schorowana po dwukrotnym wstrząśnieniu mózgu. I te zwyrodnialce, ci sędziowie uwierzyli kolejnym zwyrodnialcom. E, tym ofiarom, tym małym dzieciom, które przeżyły traumy. Które przeżyły traumy, bo ja sobie nie wyobrażam. Gdybym miał pięć, dziesięć lat i kazano by mi żreć gówno. Proszę cię, Ania, znajdź mi żryj gówno. Fakt autentyczny. Żryj gówno. Tak kazała dzieciom, które y, niosły kocioł, wywróciły się, wywróciły się i, i to... Sorry, to ja miałem, to moja wina, kochani, y, ale... Ale pokrótce, zaraz Ania znajdzie, taka jest prawda. Ten ci zwyrodnialcy tam, niemieccy, ci Volksdeutsche, ten, ten bandy, ten, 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 ten zwyrodnialec. Nie ma, e, w moim, nie chcę tutaj przeklinać, bo małe dzieci to będą oglądać, dlatego nie chcę, ale nie ma słów tak dosadnych, żeby nazwać tych zwyrodnialców. Ja nie wiem, jaką jest gorsza, co jest gorsze, czy e, umrzeć z poparzenia e, po kilku dniach, po kilku lat dniach bólu, po kilku lat bólu, kilku dniach, czy dostać kulę w łeb w Katyniu, ale tylko i wyłącznie dlatego, że to syjoniści, Żydzi i Ukraińcy pomagali ruskiemu N K W D. Żryj kał!
W procesie Eugenii Pohl Henryk Wrzaskowski zeznał pod przysięgą. Wiem, że wykończyła grupę maluchów w wieku pół roku i rok przywiezionych z Kwidzynia. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Jan Prusinowski wraz z kolegami zbierał gruz w pobliżu placu apelowego. Obserwowali dwie dziewczynki, które dźwigały tragi z brudną bielizną i pościelą. Uginały się pod ciężarem. Idąca z tyłu upadła. Wypuściła rączki, wypuściła rączki noszy. Pani Pol szarp... Pani... A, zeznawał. Pani Pol szarpnęła ją za włosy. Trzy razy uderzyła ręką w twarz. Dołożyła rózgą. Jak dziewczynka ponownie upadła, kopała ją oficerskim butem i krzykiem zmuszała, by wstała. Podniosła się zataczając, poszła dalej, relacjonował. Inna scena rozegrała się zimą. Chłopcy odgarniali śnieg. W oddali więźniarki ustawione rzędem podawały sobie wiaderka z wodą i na polecenie Eugenii Pol polewały leżące na ziemi nagą. Tu mamy zdjęcia tego zwyrodnialca, kochani. Tu macie tego zwyrodnialca. Tu jest podpisana jej Volksdeutschlista. Tu to szmacisko na folwarku właśnie w Dzierżążnej. Tu są, kochani, dokumenty po tym, po tym zwyrodnialcu. Koleżankę. Wachmanka stała w rozkroku, oparta lewą ręką o biodro, w prawej z pejczem. Janusz miał w obozie dwie siostry. Spotykali się w ukryciu i dzielili zdobytym jedzeniem. Raz umówili się z Krystyną przy latrynie. Nagle Pol stanęła przy mnie, podłożyła mi nogę i zaczęła mnie bić. Starałem się głowę nakryć żakietem. Wówczas na skutek bicia straciłem przytomność i odzyskałem ją w karcerze. Do karceru przyszła pani Pol z Augustem i krzyczała: żryj! Wtedy zmusili go do zjedzenia kału. August polecił mi zebrać kał do miski, której przyniesiono mi jedzenie, i siłą podniósł mi ją do ust. Pohl uderzyła mnie z tyłu w głowę, tak że teraz twarz wpadła mi do miski, a kał do ust. Pilnowali, abym zjadł, co wydaliłem. Zmuszanie do jedzenia odchodów potwierdza Maria Gapińska z domu Pawłowska. Przeszłam gehennę. Zbrodniarze do tego się posuwali, że jak pili, to kazali jeść kał! Julian Fabisiak wynosił z kolegą niejakim Leduchowskim w kubłach nieczystości do latryny. Ledóchowski potknął się i wylał zawartość kibli. Na to od... nadeszła oskarżona z Augustem. Kazali nam jeść zawartość kibli. I Eugenia Pohl umazała nas tym, trzymając za kołnierz. I pobili nas. A następnie wsadzono nas do kacetu.
Po wyjściu z kacetu spałem z Leduchowskim i on w nocy w wyniku pobicia zmarł na naszej wspólnej pryczy i rano był zabrany na cmentarz. Zygmunt Kaźmierczak widział zastrzelonego chłopca na płocie koło ubikacji, a Gertruda Skrzypczak patrzyła na umieranie Gertrudy Weinhold. Ona była już bez przytomności, robiła pod siebie, krzyczała muti. Jakiś Żyd, prawdopodobnie chodzi o doktora Emila Vogla, y, mówił, żeby uśpić Gertrudę jak psa. Kumacie? Uśpić dziecko jak psa! A co? Jednego Polaka mniej! W pierdolonej nazistowskiej kurwa generalnej guberni. Bo się bardzo męczy. Bajerowa powiedziała, niech ta świnia zdycha. Polowa w tym czasie sobie pośpiewywała. Sadystka. O Wachmance Janusz Prusinowski mówił zdecydowanie. Była po prostu sadystką. Znęcała się nad chłopcami i dziewczętami. Nieraz dziewczynki nosiły kotły, to popychała je i kopała. O dwuletnich dzieciach, o dwuletnich dzieciach. dwadzieścia cztery miesiące. Czy takie dziecko potrafi chodzić? Czy takie dziecko jest w stanie coś zrobić? Czy takie dziecko było zrobić w stanie krzywdę temu wyrodnialcowi? Kurwiście! Mam nadzieję, że kiedyś, kurwo, będziesz w piekle tak samo jak ja. I wtedy, kurwo, na ciebie będę czekał. I urządzę ci takie piekło w piekle, że diabły spierdolą, a ty zostaniesz ze mną. Będziesz, kurwo, żarła kał! Nabil, nabil.
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Jest to naprawdę bardzo smutna okazja. Nasze dzieci właściwie, gdyby żyli, byli w naszym wieku, w moim wieku, może starsi trochę. Ale to były dzieci. I ktoś za tym murem, jak one uciekały, złapał ich i sprzedawał Niemcom za bochenek chleba.
Teraz w tej chwili też w Gazie, właściwie nie za bochenek chleba, tylko po prostu chodzi tym samym, tym samym chodzi o unicestwienie narodu palestyńskiego. Nie możemy nie wspominać o dzieciach palestyńskich. Ponad piętnaście tysięcy dzieci zginęło z rąk tych faszystowskich gnid, które odziedziczyły ten niemiecki faszyzm, wciskając nam, że oni to doznali. Doznali i teraz robią to samo, co, co Niemcy w czasie drugiej wojny światowej. Zresztą oni też im, Niemcom, pomagali w tym. Zresztą historia świadczy o tym, tak jak mówię, jak oni w drugim obozie, do którego uciekały dzieci, złapali ich i oddali Niemcom, tak jak mówiłem, za bochenek chleba. Mówił Krzysio o tym też dzisiaj. W tej chwili ta tragedia, która się dzieje w Palestynie, jest naprawdę powtórką. Właściwie to jest, to jest, no, przez, przekroczyła, przekroczyła wszelkie, wszelkie rozmiary tego, co Niemcy zrobili w czasie drugiej wojny światowej. Wciskali nam Holokaust, ale my wiemy dokładnie, że Holokaust był przeciwko Polakom. Wiemy, że pierwsi więźniowie w Auschwitz to byli Polacy przywiezieni z obozu albo z miasta polskiego, z Tarnowa, do tego obozu. To był założony dla Polaków. Dopiero pierwszy Żyd, no wstydzę to powiedzieć, że Żyd, bo dlatego, że my nie mamy nic przeciwko Żydom, ale przeciwko tym sionistom, którzy próbują cały czas nawoływać do wojen religijnych. Najpierw między muzułmanami, chrześcijanami, później między muzułmanami, między sobą. I im się nie udało. Mają plany, cały czas mają plany. Ale to jest takie żmijowskie plemię, które jest przyzwyczajone do przewłaszczenia historii. Przecież nikt inny jak tylko taki jeden były prezydent tego tworu sionistycznego tutaj w naszym Sejmie Powiedział, zostawmy historię i budujmy historię, od, budujmy historię od nowa. My mamy budować historię od nowa i zapomnieć o tej historii, która trwała kilkanaście tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy lat. Tą historię, który stworzy, którą stworzyli nasi przodkowie. Tą historię, cywilizację, którą budowali Palestyńczycy, Syryjczycy, budowali na terenie Bliskiego Wschodu i rozeszło to po całym świecie. Chrześcijanizm, Jezus Chrystus, który był Aramejczykiem, żadnym Hebrajczykiem, urodził się na tamtej ziemi i do tej pory jego nauki są rozpowszechnione po całym świecie. To nikt inny jak święty Paweł, Syryjczyk, Aramejczyk, który rozpowszechnił, przyjechał do Europy i rozpowszechnił wiarę chrześcijańską tutaj w Europie. A oni wciskają nam, że Holokaust mieli. Mówią o jakiejś tam micie sześciu milionów, który trwa ten mit, to znaczy mowa o tym micie trwa już od tysiąc siedemset któregoś tam roku, kiedy pierwsze wydanie w, w gazet amerykańskich New York Times wyszły, to mówili o sześciu milionach, bo oni mają taki jakiś pogląd, że kiedy zginie sześć milionów ich, to wtedy jakiś Mesjasz przyjdzie i coś tam ich uratuje i ich tam wciskali nam niestety, a, a nasza władza kościelna w to wierzy, że to są narodem wybranym. Jakim narodem? Jak może być Żyd narodem? Żyd to jest religia. Judaizm to jest religia. Religia nie jest narodem. Chrześcijaństwo nie jest narodem. Muzułmanie nie są narodem. To są narody inne, które należą do różnych religii. To jest religia. Judaizm to jest religia. Nie ma narodu żydowskiego. A my dalej cały czas powtarzamy, mówimy naród żydowski.
Mówimy o Holokauście, że tak niby, niby to było przeciwko Żydom, a pierwszymi ofiarami to byli Polacy. A bez względu na to, kto zginął, to byli Polacy. To byli Polacy.
Dokładnie. Dokładnie, to jest dla mnie każde zdanie. Brawo, Rafał.
Bez